jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku. Chociaż jest to nieco umowna data, gdybyśmy się zagłębili nieco w historię, Polska po stu dwudziestu trzech latach wraca na mapy świata i to w takim kształcie. Jest to niewątpliwie najważniejsze nasze święto narodowe i dlatego dzisiaj zapraszam Was na kolejną playlistę okolicznościową Polska i regionalne, gdzie skupimy się zarówno na patriotyzmie do naszego kraju,
Nie jeden nie raz nasz kraj próbował zniszczyć, nie jeden raz powstaliśmy ze zgliszczy.
jak i tego lokalnego, z którego się wywodzimy,
Istoty dotknął, nie dotknął, jedno licho. Miejski folklor, szczeciński Nikifor.
a nawet spojrzymy, jak wygląda gwara w poszczególnych miejscach naszego państwa.
Ty że się gorol, Józek jest śląski byk, a ty się borok. Ciupia se strom, gorolów do tego by trzeba pięcioro. W izbie gryfnych dzioł jest cztery, pięć, po prostu sporo.